Zaczynamy kolejnego duela. Naszym przeciwnikiem jest kolega z Japonii, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć elo, bardzo ciekawa liczba. I co prezentuje runda pierwsza? Bardzo ładnie jest tutaj, nie ukrywając. Pierwsza moja myśl to jest Austria chyba po prostu, taka dosyć górzysta. Nie będę dłużej przedłużał, można tak powiedzieć? Dłużej przedłużać, chyba tak. Mm, Austria tutaj może w okolicach Innsbrucku. Tak bym kliknął. Jeżeli oczywiście widzu podoba się tobie kontencik, możesz zostawić łapkę w górze, a jak nie subskrybujesz kanału, to możesz to zmienić. Okej. Okay. Z przeciwnikiem dosłownie tak samo myśleliśmy, byłem kilometr bliżej, a tak naprawdę byliśmy w trochę innym miejscu, sto kilometrów od miejsca, które zaznaczyliśmy. Runda numer dwa. Okej, tutaj coś było na tym słupku, ale tu jest alfabet hebrajski, jeżeli dobrze widzę, więc jesteśmy w Izraelu. Kliknę, no, gdzieś okolice Jerozolimy. Mam w ogóle nadzieję, że ja dobrze widzę tutaj język hebrajski i nie okaże się, że to były po prostu jakieś kwadraciki. Okej, to był Izrael. Przeciwnik tego faktu nie zauważył i zadajemy cztery tysiące, no dużo mi to dało, dużo mi to dało, ale zobaczymy, co nam gra da w rundzie trzeciej. Słońce jest na południu? Ciężko powiedzieć, ale jest taka pomarańczowa ziemia. Wydaje mi się, że jesteśmy na ogół w Azji. Może kliknę jakąś Kambodżę? A spróbuję zagrać na czas, żeby przeciwnik też nie zdążył nic znaleźć. Kliknę w tą Kambodżę, bo jest to jedyna myśl, która ma w głowie, ma, ma w mojej głowie jakikolwiek sens. Tak, to była Kambodża i obaj to wiedzieliśmy. Ja troszeczkę bliżej, byliśmy niedaleko granicy z Wietnamem, ale tak, fajnie, fa-, fajnie, że udało się to ogarnąć. Runda czwarta. Od razu widać, że jest to Japonia. Mamy charakterystycznie nisko położoną kamerę. Język to raczej każdy rozpozna, no i autko jedzie po lewej stronie, lewostronny ruch. Też jeszcze kolejna ciekawostka, mamy taki, mamy taką taśmę na słupie. Gdzieś tak po środku, może jednak bardziej w południe bym kliknął. Tutaj, okolice Osaki może, albo jednak bardziej tutaj, Okazaki, dobra, coś takiego. To było totalne, totalne południe Japonii w okolicach Fukuoki. Ja byłem no trochę bliżej, dwieście kilometrów bliżej niż przeciwnik, zadałem mu jakiś damage, ale, ale no bardzo malutki. Runda piąta, zaczynamy już od teraz mnożnik. Okej, jesteśmy, pokaż jeszcze blachę. Okej, mamy europejską, a po prawej jest żółty element. Jesteśmy na sto procent w Portugalii. Ja raczej tego nie znajdę, więc yy, klikam po prostu w okolice miejscowości, niech będzie Tomar. O. Z przeciwnikiem kolejny raz, już chyba trzeci raz w tej gierce klikamy praktycznie w to samo miejsce i znowu ja jestem trochę bliżej, tym razem trzynaście kilometrów, pięćdziesiąt punktów. Okej, runda szósta to już dwa razy damage. Ja mam punktów życia... Aha, ja od początku jeszcze nic nie straciłem, przeciwnik ma tysiąc czterysta, no i miejmy nadzieję, że w tej rundzie się to nie zmieni. Pokaż tą tabliczkę, tabliczkę. Biała? Czyżbyśmy byli w Chorwacji? Okej, możemy być w Chorwacji. Ja bym szczerze zagrał na czas, bo jeżeli mamy... z-, chociaż nie, no tu chyba jest coś niebieskiego po lewej stronie. Ale ta Chorwacja teraz w moich gło-, w mojej głowie jest taka dosyć pewna. Gramy na czas. To będą te okolice Zadaru, południowe, do, raczej nie Dubrownik, ale tutaj będzie chyba git. O kurczę, tutaj widać niebieskie po lewej stronie.
Jednak warto czasem troszeczkę dłużej pochodzić i się nie śpieszyć. I teraz ja jestem w gorszej sytuacji niż przeciwnik i mamy Tajwan. Nie ma tak, że się pośpieszę, tylko no ja wiem, że ja tego nie znajdę dokładniej. Nie muszę wygrać, wystarczy, że będę bliżej. Okej, jestem bliżej sześćdziesiąt kilometrów. To pozwoli mi zadać trzysta damage'a i teraz w tej rundzie, widzu, obiecuję, wygramy. Runda ósma, potrójne uszkodzenie. I gdzie my jesteśmy? Ojej, czy to jest Rosja? Czarne auto. Pokaż y, tablice rejestracyjne. Dobrze, to jest Rosja. Czy ja mówiłem, że wygramy? Czarne auto nie jest gdzieś w okolicach, nie wiem, czy nie mylę, ale Nowosybirska, Krasnojarska, coś takiego? Dobrze, kliknę w Nowosybirsk. Ja nic nie znajdę, widzu. Ja jestem przekonany, mogę chodzić. Mogę naprawdę chodzić, ale z każdą sekundą mój przeciwnik ma większe szanse, ponieważ ja z cyrylicy i tak się pewnie nie rozczytam. Dobrze, tu jest jakiś budynek, który wygląda na urzędowy. Po Rosja. Iranisori. Ciężko, ciężko. Dobrze, klikam w okolice Nowosybirska, tak jak powiedziałem na początku. Przeciwnik postawił na okolice przy Ukrainie i na szczęście, i na szczęście udało się wygrać. Zdobywamy dziewiętnaście elo, przeciwnik nam dał G G, więc też mu dajmy. No i co, widzu, dzięki ci za ten odcinek. Widzimy się w kolejnych.